Witam Was, bracia i siostry preperzy. Tym razem jesteśmy u mnie w lesie. Jest to mój prywatny lasek, zasadzony przeze mnie i rodziców jakieś 15 lat temu. Jak widać, tasiemki sobie poradziły. Niektóre nie dały rady, jak ta czy ta. Dzięki temu dzisiaj będziemy w stanie przetestować American Tomahawk Company, czyli Cold Steelowego Norse Hawka. Zobaczymy, jak się sprawuje, czy da radę nim coś zrobić, pociupać. No. Więc zaczynajmy. Oh yeah. O, fajnie. Ciężko coś powiedzieć. Strasznie wyschłe to drewno. Przez to nie można należycie sprawdzić, czy to od siły uderzenia, czy od ostrości ostrza. Ogólnie fajnie się macha. Dobra. Więc Norse Hawk fajnie działa. Takie suche drzewka to ciupie raz, dwa. Ostrości. O, coś nim zrobić idzie. Co do jakichś bardziej bushcraftowych rzeczy, to jest jeszcze trochę za tępy. Z tego, co widziałem na innych filmach, należałoby poprawić nieco krawędź tnącą. Zresztą no, możecie się przyglądać, jeżeli coś wydedukujecie z tego. Dobra, to by było jeden. Jest też jeszcze druga sprawa. O, niecierpiąca zwłoki. Czyli pierwszy test bojowy Schrade'a. Okej. Spróbujmy coś zrobić tym Schrade'em.
Sama ciężkość jest piorunująca dla suchego drzewa. Nie chcę tych żywych ruszać, bo mi ich troszkę szkoda. Po co mają cierpieć biedne drzewka? No tu jest niby ten choil do bushcrafta. Może za wiele nim nie zrobimy, ale myślę, że coś by tam dało radę się wygłupiać. Też jest troszkę przytępawy. Mam tu z nim mały problem. Jeszcze nie jestem dobry w ostrzeniu takich rekurwowych ostrzy. Fuh. Niewiele tego ruchu, ale w mojej kolczudze, w której noszę wszystkie swoje EDC itemy, jest dosyć ciężko. Dobra. Ok, poprzednim razem nie za wiele było widać, więc postanowiłem nieco przekadrować i dać wam jeszcze zobaczyć działanie tego Norse Axe. Słabo ostro to jest. Chyba nie ma takiego profilu jak powinno, albo ja na zbyt małych gałązkach to testuję. Ciężko powiedzieć, to się samo wszystko łamie. Bracia i siostry preperzy, udało mi się znaleźć kolejny cel. Kolejne suche drzewko, które jeszcze stoi, a pasowałoby je przekarczować ze względu na to, żeby inne sosienki miały więcej miejsca do wzrostu. Tu jeszcze jest taki stary krzaczek, który po chwilę leży. Posłuży nam za mały pieniek. Śliska się to wszystko. Ok, więc zaczynajmy.
Nie no. Jednak tutaj trzeba ten grind troszkę zmienić. Jak dla mnie jest to za tępe, żeby nadawało się to do użytku. Takiego użytku, który nie będzie wymagał nie wiadomo jakiej siły, który będzie dawał nam coś poza czczym machaniem. Dobra, spróbujmy teraz troszkę tego użyć. Jakbyście nie oglądali, Schrade, jak to pisze, SCHF9 Extreme Survival Knife. Dobra, więc to działa, to działa. Co obrazuje, jak zajebiście tempa na starcie jest siekierka Cold Steela. Dokładnie. Okej. Jestem zadowolony z rezultatów ponowionych testów, także zapraszam Was jeszcze raz do oglądania kanału i subskrypcji. Dzięki wielkie. Hej. Okej, moi drodzy, widzieliście już materiał z testów. Czy coś tutaj widać po tych testach? No, widać, że kilka razy nie trafiłem. Możecie się teraz dokładnie przyglądnąć temu oto ostrzu. Ono ma tutaj jako profil, taki krawędź tnącą, ale nie wiem, no mogę naciskać na nią ile wlezie. Po prostu tempa. Co to ma znaczyć, żeby cię nie skaleczyć siekierą?
No, jest to takie pożegnanie z Norse Hawkiem. Pożegnanie przed jego transformacją. <laughs> Nie mylić z żadnymi genderami. Jemu co najwyżej mają wyrosnąć jajca. Dobra. Także papa Norse Hawk. Widzimy się w swoim nowym wcieleniu. Okej, dzięki wielkie za oglądanie. Cześć.